Siemano! To znowu ja.
I ja
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Tak jak widzicie, kroję zmarzniętą karkówkę.
witam.
Nie do końca rozmarzła. Czasami są pytania, czy z mięsa mrożonego można robić kiełbasę. Dlaczego nie? Oczywiście, że można. Na razie sobie to wezmę, będę rzucał pod bok. Tylko ja w tym przypadku tą kiełbasę zrobię nieco inaczej. Będzie to się nazywało, tak jak w tytule tego filmu.
Myślałam, że chcesz powiedzieć, że nie dasz wody wtedy. Tyle.
Nie, nie, dam normalnie, tu w tym przypadku będzie zupełnie inaczej z tą wodą, dlatego że tu nie będzie czegoś takiego, że nam się woda wydzielała, będzie oddzielała pod osłonką, pod jelitem, bo nie będzie czegoś takiego. Jest to, nie będzie, tak, dokładnie.
Bo nie będzie jelita. <laughs>
Będą takie zrobione klopsy. Klopsy wieprzowo-drobiowe, więc właśnie kroiłem wieprzową karkówkę, czyli to jest wieprzowina, a tu obok mnie leżą medaliony indycze. Indyk to też drób, jakby ktoś się o to martwił. Więc tak, to za momencik. To sobie przekroję tylko na takie połóweczki, żeby weszły nam do gardzieli maszyneczki. Tym się zajmiemy w drugim mieleniu. Fajna sprawa. To było nawet w dosyć dobrej promocji, nie u nas.
Tak, po 19,90.
Wiecie co? Kiedyś było tak, że ktoś mnie też pytał, jak chyba te kurze nogi robiłem, gdzie takie tanie? No akurat kurze nogi to kupowałem. O, tu jest kawałeczek kości, widzicie, jak się strybuje, to się tego trzeba od razu pozbyć, bo znając życie trafi to mi.
Mhm.
Tobie to tam wiesz. Naprawdę mamy takie ceny, jeśli chodzi o na przykład kurze nogi. Market Gram. Nie jest to żadna reklama, ale może być. Market Gram, zapraszam. Karkówka kilo 400, czyli tu jest kilo przecinek 1 tych medalionów.
To teraz musisz, żeby być uczciwym, to musisz powiedzieć, gdzie kupiłeś karkówkę.
No u Żbika.
Znaczy, gdzie ja kupiłam karkówkę, a nie ty.
U Żbika była kupowana karkówka, ale to było dość dawno. Łukasz, u Ciebie?
Bo ja jak już tam wpadnę, to zawsze <laughs> biorę więcej i sobie mrozimy.
Tak, zawsze jest parę rzeczy i wyrobów, bo tam ta metka jest mega rewelacyjna. Więc karkówka jest od Łukasza Żbikowskiego. Możecie też sobie zamówić na sklep mięsny.com, bo chyba chodzi o to, żeby mięso było dobrej jakości. A to było kupione w tym właśnie chyba gramie, nie?
W gramie, tak.
Przyznaję się bez bicia. Oczywiście karkówę będziemy mieli przez oczka 10 mm.
A indyczek, tu jest sitko, czyli szarpak, to takie większe kawały. Więc zaczniemy od karkówy. Mówiłem, że całości jest 2,5 kg, kilo 400, kilo 100, więc razem to jest 2 kg 500. Przyprawy mamy po mojej lewej stronie, tym się zajmiemy później, bo jeszcze będzie woda. Zaczynam mielić karkówkę. Idziemy ekspresem. Moment, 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 moment. Moment. I będzie. Widać różnicę w kolorze. Indyk, świnia. Bierzemy teraz misę od robota planetarnego razem z robotem. Przesypujemy i doprawiamy. 50 ml na 1 kg. 50 razy 2,5 to wychodzi 125. Żebyś nie puknęła i nie wylała, nie? Dobrze, zaczniemy od peklosoli, bo to będzie peklosol. 19 gramów, ile to będzie? 2,5, czekaj, 19 gramów na 1 kg. Nie, nie, nie licz, poczekaj, to jest proste do policzenia. 20 gramów to by było 50 gramów minus 3, 47.
Jeszcze raz.
Jakby było 20 na kilogram, 50 i jest 19, więc minus 3, tak?
Ja mam inną.
47,5.
Jak masz na pół kilograma, ile potrzebujesz?
9,5
No.
razy 5.
No jak razy a dlaczego 5?
No bo połówek masz 5. Boże, na czym się zastanawiam?
19, poczekaj, dobra, nie, 19 dodać 19.
Weź mi to policz. To jest, myślisz, że to jestem Gortat, czy co? 38, no i co?
No i 9,5.
47,5. To dopiero to, co powiedziałem. Słuchaj, słyszeliście na początku filmu. 47,5.
A to ja cię nie słuchałam.
Nie słuchasz mnie.
Ja się skupiam tu, żeby mi nie wykipiał sos z garnka.
Boże. Pięknie wyszło. Peklosól 47,5. 19 na kilogram macie w opisie filmu, jakby ktoś... Ale to wyszło.
Dwóch matematyków.
Czy ja to tam wiesz? To powiedziałem, nie?
Ja mam inną logikę liczenia.
Jest to udokumentowane, więc nie próbuj mi czegoś wmówić.
Nie, no nawet mi to przez myśl nie przeszło.
Przesypujemy od razu. Więc jedno za nami. Papryka słodka. 1 gram na 1 kilogram, czyli 2,5 grama. Ona Wam troszkę...
Dobrze policzyłeś na pewno?
Nie.
<laughs>
Ona jest lekka i ona Wam wzmocni ten kolor. Okay. O, jest. Zamykamy, żeby się nie wysypała przypadkiem.
Ubrudziłem troszkę. Tak, czosnek niedźwiedzi. Czym by był taki klops bez czosnku niedźwiedziego? Też damy 1 gram, czyli takie zielone akcenty będą się przewijały podczas krojenia tego wspaniałego wyrobu. 2,5 grama. Ten to jest dopiero lekki. Patrz, 2 gramy dopiero. Jeszcze trochę. Patrz, jest już równo. Wszystkie przyprawy, powtórzę i jeszcze z 5 razy pewnie do końca filmu będę Wam powtarzał, będą w opisie filmu. Pieprz ziołowy. Też 1 gram. Na kilogram oczywiście wszystko mówię. Czyli 2,5 grama. Patrz. Jak się sypło. Tu mam czosnek płatki. Teraz zobaczymy wizualnie. Tak mi się wydaje, że jest ok. Więc zważę sobie to i zobaczymy, ile tego jest. Wsypię tą całą resztę. 6 gramów. 3 gramy czosnek płatki na 1 kg. Pamiętajcie, że czosnek suchy, czy to płatki, czy granulowany, on jest 2 razy bardziej intensywny, bo jest go...
Jest bardziej skoncentrowany, jest go więcej w gramie.
Tak. Więc czosnek, ale tego czosnku nie będziemy przerzucali, damy go sobie do moździerza. Będziemy go lekko przemoździerzujemy, więc tak.
Mhm.
I teraz pieprz czarny, tu mam też całe ziarna. Tego też damy 6 gramów, czyli damy po 3 gramy na 1 kg, ale jego moździerzem dosłownie tylko tak przetrącamy. 4, czekaj, czekaj. A czy jest? Dobra.
Ile?
6 gramów. O Jezu!
No właśnie, tak słucham, tak samo z tym czosnkiem to samo powiedziałeś.
6 gramów na 2,5 kilo. To no będziecie mieli w opisie filmu poprawione. Czyli tutaj będzie ile? Jeśli masz 3 gramy na 1 kg, 7,5 grama. Kurde, faktycznie, racja. To bym był odwalił. Bo jest 2,5 kg mięsa. O, dobra, jest. I to wszystko, jeśli chodzi o przyprawy. Moździerz, czosnek tam już jest, przysypujemy pieprz. Wyłączamy wagę, to na bok, to na bok, to na bok. I teraz tak. Ten czosnek, widać w ogóle coś?
No słabo, ale...
Tak, żeby to przetrącić. Widzicie, co ja robię? I będzie taki naprawdę porządne, duże kawały. Oczywiście ten czosnek nabierze wilgoci z mięsa.
Czekaj, czekaj, czekaj. O nie. Widzicie? A to będzie za chwilę zebrać. Dobra. Tak jak teraz. Przesypujemy tu. Czekaj, to też zbiorę. Żeby nie było.
Jak tak zbierasz, to byś musiał jeszcze tą paprykę, co rozsypałeś.
Ach. Zamykamy. I do kleistości będziemy sobie to mieszać. A ja w tym czasie przygotuję sobie ruszt, bo będziemy formować dwa takie fajne klopsiki. I one będą fajnie uformowane, w takie chlebki i bezpośrednio wędzone na ruszcie. Ale jak to nam się wyrobi, idziemy wygrzewać wędzarnię, bo też musi nam się chwilę oczywiście wygrzać. Więc to do kleistości. Pokaż jeszcze raz dziureczkę. 1, 2 i niech się miesza. Ruszt musi być wygrzany, żeby nam się nie przykleiło. I już nam się wygrzewa w wędzarni. Za chwilę Wam to pokażę. Na tej desce sobie uformuję te dwa właśnie. Wyrobione wspaniale, zobaczcie. Nawet się nie wylewa. Widzieliście? Przechyliłem. To jest wszystko nic. Widzicie? Widzieliście coś takiego? Widzieliście, jak zaryzykowałem? O Jezu, o Jezu. Czekaj, takie porcyjki dwie sobie. Nie będę tego ważył wagą, chociaż mógłbym, ale poradzę sobie bez wagi. Tak, na oko, jak to.
Mówisz, że masz wagę w oczach.
Oczywiście, na oko, jak to się mówi. Ten tu jeszcze.
No właśnie.
Co?
Jak to się mówi? Że na oko to wiesz.
Jo. A może będzie jakiś tam minimalnie jeden większy od drugiego, a ten pierwszy od tamtego.
Na pewno będzie.
Dobra, dobra, poradzimy sobie. Ale pachnie to wspaniale, wam powiem, naprawdę. Rewelacja. Dobra, mamy to wybrane. Teraz formujemy. Tu mam wodę przygotowaną właśnie nachlapałem troszkę. Tylko troszkę. I odrywamy to od tu. I najlepiej byłoby, żeby to było takie zbite, żeby nie było pustych miejsc nigdzie w środku. To jest dużo, ale ja też najmniejszych dłoni nie mam. Więc po co się śmiesz? Tak zrobić. Czemu tak?
No, że chociaż dłonie masz duże.
Marta.
No nie, przepraszam. Brzuch też nie najmniejszy.
A potem się ludzie ze mnie śmieją, jak jest jakaś impreza.
A dziwisz się?
Wszyscy. Dziwię się bardzo. Ładnie ty gadasz. Słuchajcie, to są wszystko żarty.
Takie duże zrobiłeś, jakbyś zrobił takie...
Ja się sam z siebie czasami śmieję, ale tu akurat w tym przypadku trochę przeciąg jest, bo mamy okno otwarte. Co zrobiłem? Mówisz?
Że jakby był mniejszy, to by były ładniejsze. Tak by ci ładniej formowało.
Nie, zrobimy takie dwa takie. Coś wspaniałego. I słuchajcie, to oczywiście jeszcze jak już będzie na ruszcie rozgrzanym, jeszcze tam się uformuje, żeby to było takie właśnie wspaniałe, jak teraz tutaj widzicie. I to zawsze można zrobić sobie, jak sobie pomoczymy dłoń, tak ugładzić, ale jego będziemy przekręcać z jednej strony na drugą. Widzicie, to jest bardzo ważne, bo jak mamy wodę, to nie ma takich tych ostrych, nie wiem jak to kurde nazwać. To mięso tak wam, o jak tu na przykład się porobi i wtedy byłaby,
Nie ma takich cypków.
nie ma takich stalaktytów, stalagmitów. Widziałaś? Zabłysnąłem? Ładnie, co?
Ty to ja.
Piękny chlebuś, no powiem tak szczerze.
Bardzo, no.
Bardzo, no. To mamy jeden. Kochani, z drugim robię identycznie. Myślę, że szkoda czasu, wiadomo co jest grane. Jak już będziemy mieli, wygrzewamy w 70 stopniach w tym przypadku, żeby ten ruszt był gorący. I przekładamy na ruszt. Ale to już w wędzarni. Teraz spadł na 65, bo przed chwilą przekładałem nasze wspaniałości do wędzarni. Ruszt można ustawić w ten sposób, bądź w ten sposób. Tak go sobie ułożyłem. Oczywiście te klopsiki na desce były drugą stroną do góry. Podczas przełożenia przełożyłem do góry nogami. Do osuszenia wspomagam się termoobiegiem oraz, znaczy wentylatorem, to wiadomo sprawa. Teraz przestawiamy sobie temperaturę na 50 stopni. Czekajcie, czekajcie. O. I tak. I osuszamy. I dopiero później będziemy wędzić. Oczywiście taki ruszt możecie sobie domówić, jak będzie zamawiać wędzarnię H&G Smoker. Najlepsze wędzarnie, które posiadają termoobieg, a to jest kluczowe podczas wędzenia. Zrębki Bukolcha klasa 08 przeznaczone do tego generatora dymu. Zasypany pod korek. Poczekamy, aż się pięknie wygrzeje, wysuszy i będziemy dymić. Ale to o tym po tym. 60 stopni jest to temperatura wędzenia. Dym na full. Otwieramy, niech odleci. Chmura potężna.
Tu już się chwilę wędzi generalnie, ale zobaczcie, przekręcam co jakiś czas. Czy to nie wygląda ładnie? Ruszta się nieco odcisnęły, jest wspaniale. I teraz oczywiście do pięknego koloru. Ja tutaj sobie u góry założyłem taki stary, nie wiem, blacha, to co to za blacha, z piekarnika czy tam z czegoś, żeby nieraz lubi coś kapnąć, bo ja tej wędzarni nie czyszczę i ten czarny nalot, jak jest temperatura dość wysoka, czasami kapnie, ale to tak tylko, może nie musiałem tego zrobić, no ale dobra, niech będzie, bo później jeszcze na chwilę podniesiemy na 70 stopni, ale to jeszcze trochę potrwa. Więc cierpliwie czekamy. Myślę, że z godzinkę i zwiększamy temperaturę. Tak jest, słuchajcie, 70 było cały czas do końca. Widać, że lampa się zaświeciła przy telefonie, czyli już prawie niedługo ciemno. Zrębki praktycznie końcowa. Wędziło się 4 godziny, poczekajcie, odleci, to Wam pokażę. Widzicie? Patrzcie. I to się nic nie wiesza w tym generatorze dymu. To jest najlepsza rzecz, jaka tylko może być. Smokerek jak zwykle znowu się spisał. Link w opisie, oczywiście powtarzam po raz kolejny. Jak to wygląda? Wygląda wspaniale. Woda już się grzeje. Wodę podgrzewamy do 80 stopni i będziemy parzyć do uzyskania 70 stopni wewnątrz. Więc kochani, ja to zabieram do gara. Tam jeszcze Wam coś taki kawałeczek nagram, jak to się parzy i widzimy się rano na testowaniu. Spójrzcie, jak to wygląda. Normalnie coś wspaniałego. W tym momencie jest takie mega, jakby to powiedzieć, elastyczne, ale po sparzeniu się trochę to zmieni i kolor też się trochę zmieni. Posłużę się tym termometrem, bo innego nie mam, wszystkie mi się popsuły, a ten daje radę. Woda 80 stopni, tak jak Wam powiedziałem, do uzyskania 70 wewnątrz, na chwilę do zimnej wody, żeby zahartować. Studzimy w kuchni do lodówy i rano krojenie. Kurde. Tutaj jeszcze jest tak tu odciśnięte i tu, czyli na ruszcie był taki ten, były tak, T, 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 T i jeden był tak, więc to jest właśnie tak. Większy tamten jest nieco, a ten jest ten, który będę kroił. Od razu zaczniemy od brzeszku, powiedzmy tak kawałeczek, żeby na większym przekroju było widać. Spójrzmy, co jest w środku.
Jak to wygląda. Rewelacyjnie wygląda. Więc ukroimy sobie plasterki. Ja pierdzielę, ale fajnie. Jakaś dziurka się trafiła, nie?
No to normalne jest chyba, jak ręcznie to przecież zbijałeś.
Wiktor biedny już się wczoraj nie mógł doczekać. Kurde. Próbujemy. Kurczę. Chodź, Wiktor. Przepyszne. Tak myślałem. Ta mieszanka tych mięs, jak jest na przykład ten indyk, to daje naprawdę bardzo wiele. No właśnie. I co? O. Dobre, nie? Rewelacyjne, naprawdę. Wyszło wspaniale. Tego mniejszego sobie ukroję. Sklejone porządnie. Jaśniejsze kawałki to jest właśnie indyk. Myślę, że widać. Polecam Wam, żebyście sobie zrobili takiego klopsa. A co? Oczywiście, jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz. Zachęcam do podbijania filmów, dlatego że jest taka możliwość. Każdy z Was ma taką możliwość 3 razy w tygodniu, więc zachęcam do podbijania moich, naszych filmów. Słuchajcie, jeśli chodzi o przyprawy, które były użyte do zrobienia tego wspaniałego wyrobu, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska, link w opisie razem z KOdem rabatowym, z którym będziecie mieć 10% taniej. HMB Smoker, bez niej i bez tego rusztu by się nie udało.
A się udało. Oczywiście szukacie mięsa? Sklep mięsny.com. Peklowane i niepeklowane. Niedługo święta, więc jak znalazł. A wiele osób pyta, czy jest możliwość wysyłki, bo nie każdy jest mobilny. Sklep mięsny.com, link w opisie. Nasze social media. Facebook, Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok, Swojskie Gotowanie, Instagram, Swojskie Gotowanie. Co tu więcej mówić? Wyszedł niezły klops. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.